Niemcy zajmowali poszczególne domy, czy właściwie ruiny domów, w których przebywała jeszcze ludność cywilna. Natychmiast wszystkich wy-, wyganiali. Dawali dziesięć minut czasu, grożąc, że jeżeli ktokolwiek zostanie, zostanie rozstrzelany. Nas, lud-, ludność cywilna przebywająca w piwnicach, gdzie i myśmy się znajdowały, była przygotowana do wyjścia. Każdy miał jakieś spakowane tobołki czy walizeczki i natychmiast oczywiście wychodziła. Nas było trzy, rannych było pięciu. Zdawałyśmy sobie sprawę, że przecież nie możemy uratować jednego czy dwóch, bo tylko taka była możliwość. Zostajemy albo wszyscy, albo nikt. Za radą ojca Rostworowskiego, który znajdował się wtedy na terenie szpitala na Długiej, postanowiłyśmy, że naszych rannych, wszystkich, całą piątkę, przeniesiemy do szpitala na Długą. Wydawało nam się, że w tym szpitalu pełnym rannym, tam było około czterystu rannych osób, wśród nich ludność cywilna, kobiety, dzieci, starcy, że wśród tych rannych i naszych chłopaków jakoś uda się ukryć. Wszystkich przeniosłyśmy na Długą. Miejsca wolne były na pierwszym piętrze, bo z pierwszego piętra przedtem wszystkich się znosiło na dół, bo to było no po prostu ze względu na ostrzał i bombardowanie. Więc tych naszych kolegów przeniosłyśmy na, ułożyłyśmy tam ich na pierwszym piętrze w jednej z sal i stopniowo tam do tego szpitala znoszono i innych rannych z okolicznych domów, którzy po prostu z ludnością nie wyszli, a nie, nie, nie można ich było transportować dalej. Więc zostawała matka, bo zostawał syn, zostawała żona, bo zostawał ranny mąż. Więc ta sala, te sale na tym piętrze szybko zapełniały się rannymi. Ale wiedziałyśmy z Janką, że jednak, ponieważ każde piwnice były, wszystkie piwnice były przepełnione, że trzeba, że na pewno jeszcze ktoś tam pozostał, kogo trzeba ratować, bo wiadomo było, że po prostu zginie, że Niemcy go zastrzelą. Więc postanowiłyśmy ratować, postanowiłyśmy, zostawiając naszych kolegów pod opieką Wisi, ratować innych z okolicznych domów, przenosić. W, w szpital, <clears throat> w szpitalu zaczęto organizować personel z tych pielęgniarek i z tych osób cywilnych, które pozostały w szpitalu. Rozdano nam białe fartuchy, opaski Czerwonego Krzyża. Okazało się, że są gdzieś w magazynie białe fartuchy. I to w pewnym momencie był nasz mundur. To nas chroniło przed Niemcami, którzy jakoś widocznie liczyli się, z, z, zaczęli się z nami liczyć. To znaczy można było wyjść przez szpital i można do niego było wrócić. Nie, ludność cywilną wypędzano i ten, ten grupy ludności cywilnej szły w takim szpalerze jednak chronionym przez, czy pilnowanym przez żołdaków niemieckich i Ukraińców i z tego już węża, że tak powiem, nie można było wyjść. Już jak ktoś tam w tą, <laughs> tam był prowadzony, to już nie mógł się stamtąd wydostać. Natomiast my mogłyśmy jakoś przed ten, dostać się, dostawać się do, prawda, poszczególnych domów i tam nas jakoś nie zaczepiano. Więc w pewnym momencie na dziedzińcu szpitala spotkałyśmy ojca Tomasza Rostworowskiego. Był jakiś dziwnie zdenerwowany, roztrzęsiony i niemalże błagalnym głosem zwrócił się do nas. Dziewczynki na Kilińskiego trzy, pali się oficyna, tam są chłopcy od Gustawa, ja tam sam nie jestem w stanie pomóc, tam nie ma nikogo. Ratujcie ich. Wyciągnęłyśmy spod trupa jakiejś tęgiej kobiety nosze. Spod trupa, bo tam na dziedzińcu leżały te, prawda, składało się tych zmarłych na terenie szpitala, zabitych. Wyciągnęłyśmy te nosze i z ojcem Rostworowskim pobiegłyśmy tam na Kilińskiego trzy. Rzeczywiście dom palił się od góry. Ojciec Tomasz doprowadził nas do klatki schodowej, do takiego mieszkania na parterze. Tam stało dwóch Niemców przed wejściem. Zapytał się, czy możemy zabrać rannych. Wiedział, że tam są właśnie ranni na parterze. No, ci Niemcy nam pozwolili. Weszłyśmy do korytarza długiego. Ojciec Rostworowski wskazał nam tylko, że tam na końcu jest kuchenka, tam oni leżą. I wycofał się.
Będąc pewien, że damy sobie radę, skoro nas wpuszczono, sam się wycofał ratować ich innych i innych szukać. Szłyśmy tym korytarzem, po lewej stronie były drzwi do poszczególnych jakichś pokoi. Zobaczyłyśmy buszujących przez takie wywalone drzwi jakichś Niemców, jakieś szuflady wywalali, jakieś szafy otwierali. Nie wiem, szukali pewno jakichś może cennych rzeczy. Na końcu była kuchenka, oświetlona zresztą światłem dziennym, widno, bo tylko do połowy okna były zasłonięte jakimiś workami, było jasno. W tej kuchence na łóżkach na wprost leżało dwóch rannych młodych chłopaków, ciężko rannych. Jeden z nich miał rękę i nogę w szynie, obandażowany niemal po szyję, drugi też obandażowany do pasa, nogi całe w bandażach, głowa obandażowana. Trzeci leżał na materacu na podłodze, blisko okna. Przyszłyśmy koło nich, stał jakiś podoficer, esesman i jakiś żołnierz. No i pyta nam, nas się, a po co żeście tu przyszły? Janka znała niemiecki i nie tracąc rezonu odpowiedziała po prostu, jak to po co? Dom się pali, przyszłyśmy zabrać rannych, mają się żywcem spalić czy co? Taki był jej mniej więcej ton. A Niemiec odpowiedział, to są bandyci, oni i tak zaraz będą rozstrzelani, a my się mamy wynosić. Nie ruszyłyśmy się z miejsca. Tenże właśnie esesman podskoczył do jednego z rannych, podsunął mu taką pistolet maszynowy pod nos i krzyknął po niemiecku. O, ty dobrze umiesz obchodzić się z tą bramą, z tą bronią. Ja wiem, wam to z samolotów zrzucali. Tyś nieraz z tego do nas strzelał. Janka tłumaczyła po niemiecku, że to nie są żadni bandyci, że oni zostali odgrzebani, że oni są spod gruzów tego sąsiedniego domu. Tam oficyna cała była zbombardowana, sąsiednia. Że oni są, to są cywile spod tych gruzów. A tak, ja wiem, u was wszystko cywile i u was wszystko spod gruzów. To są bandyci. No, Janka nie ustępowała jednak. Przytaczała tam różne argumenty, starała się tam tłumaczyć, ale właściwie ona się z tym Niemcem wykłócała. Ja Ja niewiele z tego rozumiałam. Ja tylko po intonacji jej głosu, po odpowiedziach <laughs> tego Niemca mogła się domyśla, mogłam się domyśleć, o co chodzi, bo ja niemieckiego nie znam. A ona się po prostu wykłócała. Ale Niemiec jakby trochę w pewnym momencie spuścił z tonu, a jednak nie ustępował. I każde podejście nasze do rannego, żeby go z łóżka przełożyć na nosze, spotykało się z absolutnym nagłym sprzeciwem. No Janka próbowała z różnej beczki. Przyznam się, że próbowała chyba nawet trochę kokieterii. No jakiś ten Niemiec, jak się zorientowała, że Niemiec zaczyna mięknąć, to różnych próbowała sposobów, żeby jednak go przekonać, ale on nie ustępował. Ta walka trwała dosyć długo. Ja się zastanawiałam, czy ci chłopcy, którzy tam leżą i którzy się absolutnie nie odzywali i nie tłumaczyli, leżeli tak zupełnie, że tak powiem, nie odzywając się, zastanawiałyśmy się, czy oni w ogóle znają niemiecki. Okazało się, że jeden z nich świetnie mówi po niemiecku, ale oni nie reagowali. Ten Niemiec, więc mówię, że walka trwała długo. Ja w tej chwili nie umiem powiedzieć ile, bo czas to się nam bardzo dłużył. No, w pewnym momencie jakoś wyczułam, że głos Janki się zaczyna załamywać. Przestałam wierzyć, że my tą walkę wygramy, że, że patrzyłam tak na nich, stojąc z boku i ogarnął mnie jakiś nagle straszny żal, bo zdawałam sobie sprawę, że przecież oni mogą i tak zaraz zginąć. I tak zupełnie bez mojej woli popłynęły mi z o, łzy z oczu. Ja tak jakoś nie chciałam, żeby ktokolwiek to zobaczył. Odwróciłam się do okna, ale ten esesman, który stał przy mnie, jakoś to spostrzegł i zapytał po niemiecku. Ja się domyśliłam, o co mu chodzi, czemu ja płaczę. Ja potrząsnęłam przecząco głową, że, że nein, nein. Janka spostrzegła mój gest i odezwała się też po niemiecku. Potem mi te słowa tłumaczyła, bo byłam ciekawa, co ona takiego powiedziała, że w końcu on ustą- ten Niemiec ustąpił. Więc ona powiedziała do niego, przecież ona wcale nie płacze. A te łzy to tylko są od dymu, to grym, dym gryzie w oczy. Przecież pełno dymu jest. Rzeczywiście Ogień jakoś schodził niżej i już dochodził do tego pomieszczenia, gdzieśmy byli. Także Janka tłumaczyła, że, że to tylko od dymu. I wtedy nagle stało się coś zupełnie dla nas niezrozumiałego. Ten es es-man wybuchnął jakimś takim nagłym śmiechem, który, a potem nastąpiła jakaś taka cisza i padły słowa po niemiecku wypowiedziane. Dzielne jesteście dziewczyny, pozwalam wam ich zabrać. No Janka mrugnęła do mnie, uśmiechnęła się. Podeszłyśmy do tego, który był najciężej ranny. To był podchorąży, myśmy nie znały tych chłopaków. To był podchorąży, bardzo dzielny zresztą chłopak od Gustawa o pseudonimie Firlej. Jego nazwisko chyba jest Błoński, ale nie jestem pewna. Więc wzięłyśmy jego na nosze i zaniosłyśmy do szpitala na Długą siedem. Wejście było od ulicy Podwale. Ten szpital już nie był daleko od miejsca, gdzie myśmy były, prawda? Więc tam zostawiłyśmy, wesz, weszłyśmy od Podwala, przeszłyśmy przed dziedziniec szpitala i zostawiłyśmy go na, na ziemi, w bramie wychodzącej na Długą.